No co ty gadasz, Zuzka? Ale, ale Zuza, co ty gadasz? No co ty gadasz, Zuzka? Ty weź przełknij to, co masz w buzi i weź powtórz. No co ty, Gocha jest w ciąży? Ty, a skąd ona wie, że to jest jej dziecko? Ty, ale nie no, to zagaj do niej. Ale... Ty, Zuzka, muszę kończyć. Leszek przyszedł. Nara. Ty, Leszek!
No.
Dziecko mi chodzi po głowie.
To jakieś p***ane.
Ty, ale to nie o to chodzi, wiesz? Chciałabym mieć takiego lululka, takiego, takiego fafineczka malutkiego, malika, taki tak chodzi, tam coś gada, to się nie, jaki bajoszki jest. Chyba się rodzi we mnie instynkt.
Ty jaki instynkt? Co ty będziesz teraz polować na antylopy? I co ja powiem chłopakom na dzielni? Co, co mi powie blacha, jak mnie spotka? Że co, że widział, jak moja Mariolka na czterech łapach dyla za antylopą po osiedlu? Się w kozakach ugania za gnu? Co ty będziesz mi teraz znosić na chatę w paszczy martwe zebry? Tak nie machaj, tylko sobie zetrzyj krew z twarzy, morderco.
No a ty co, nie chciałbyś być tatą?
A Daro nie może?
Jest. Daro nie może, wiesz, bo już jest. Ma dwójkę. Ty no i zobacz, fajnie ma, nie?
Fajnie. Byłem ostatnio u niego, jak dzieciaki darły mordę, że normalnie można było zwariować, nie?
O ja.
Się uspokoiły dopiero, jak żeśmy dali im klocki.
Ojej, ojo! A musiał być strasznie szczęśliwy taki jeden z drugim.
Jak? Jak szczęśliwy? No, na pewno bardziej niż właściciel golfa, z którego je wykręciliśmy.
Ty, Leszek, a co ty byś zrobił, jakbyśmy mieli mieć takiego malucha?
Założył spoilery, przyciemnił szyby. Jakiś wydech czy co?
Ja o dziecku mówię. Jakbyś mu daj na imię?
Pyton.
Pyton? Nazwałbyś swoje dziecko Pyton! Jakbyś je wołał? Sss. Jeszcze może karmił zdechłymi myszami, co?
A on by je lubiał?
Jezus, nie lubiałby, no nie lubiał. A poza tym nie można dać e, e, dziecku imienia jak zwierzęciu, no zlituj się.
A twój stary się nazywa Pankracy?
A poza tym jakby to brzmiało z twoim nazwiskiem? Pyton jajko! Bo się skulam w ogóle. Kurde, ja to bym mu dała jakoś tak bardziej światowo. Nie, może na przykład Robbie Williams.
Robi Williams jajko. W porządku, co robi Williams jajko?
Mm. O, to jest... Ty, cicho. Nie odwracaj się, cicho. Nie, nie gadaj do mnie, cicho bądź.
Eee, studenci!
Cześć, Mariola Ewelino.
Hejka!
Cześć, chłopaki.
Uff, wybacz śmiałość, Mariolo Ewelino, ale muszę przyznać, że wyglądasz super. No dużo ładniej niż na wykładach.
Na wykładach?
No, w tych swoich przetartych dzwonach i, i podziurawionym swetrze.
W dzwonach?
O, a kolega to na olimpiadę?
Yy, ciskanie sztang czy miotanie kulką?
Rzut przeszczepem.
To, to my już będziemy szli. No, bo, bo dzisiaj wieczorem wpadają do nas chłopaki z Informy.
No.
Będziemy całą nockę programować w C plus plusie.
I będzie... Będzie piwo!
I to, i to twoje ulubione, Leszek w puszce. No. A. Wiesz co, Mariolka? Wpadnij, rozpijemy je w piątkę i będzie ostra liba. <laughs> No, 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 ale tymczasem, jak mawia nasz facet od statystyki, szacunek!
Szacunek! O Boże! Ja.
Ja ci kręcę, ty w ogóle Leszek, szaleństwo w ogóle nie. Normalnie jakiś taki czad, nie? A tym Finom musi być strasznie zimno zimą.
Ty, kto to był?
Kto?
No te trzy mapety.
Ty, pojęcia nie mam. Może Czesi kręcą w mieście jakiś horror czy coś.
Ty no ale znali twoje imię, nie?
Blefowali. No, ty! A poza tym to, że znaje moje imię, jeszcze o niczym nie, nie świadczy. Ty co, może znałeś Kopernika?
A co, ja muszę znać wszystkich dealerów na dzielni? Mówili, że chodzisz w dzwonach.
Tak, wiesz, w Zygmuncie.
O kurde, zabiję gnoja, nie?
Jest taki jesteś... No dobrze, no masz mnie, masz, przyłapałeś szczwany lisie. Studiuję, a to byli moi koledzy. Studiuję. Automatyka i robotyka. Pierwszy rok zaocznie, tak wiem, wiem.
Ale co, okulista ci zalecił? No dobra, to ja też coś ci powiem, nie? Robię doktorat z psychologii.
Ale, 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 powa- ale poważnie? Ale,
<laughs> Nie no, co ty, nie? O panie, fest. Ale co? Kozacko zabrzmiało, co? Z filmu, nie? A ty co? Nie żartowałaś? O, Mariolka, nie? Nie poznaję cię!
ale, ale Lesiu, Lesiu, przecież to ja, twoja dupa!